Cześć, witajcie przed wami Boszu w kolejnym materiale. Pewnie się zastanawiacie, czemu znów nie ma tyle materiałów, czemu nie ma filmów już praktycznie z miesiąc czasu. A to jest między innymi powód, <laughs> hehe, to mnie widzicie. Tu jest traktor, a tu jest pole. No niestety, od dobrych dwóch miesięcy praktycznie, coś koło tego. No niestety, jeździ się w polu, pogoda niestety nie sprzyja. Co się wypogodzi, no to kurde deszcz. Co się wypogodzi, znowuż deszcz. No i Boszo co, musi jeździć, przewracać to siano. Tutaj u znajomych. Oczywiście nie, ja gospodarki nie mam, to od razu wam mówię. Tutaj u znajomych sobie po prostu a jeżdżę, tak dla odmiany. Zazwyczaj to było około tam, wiecie, dwieście godzin rocznie. No tego roku no to chyba trochę grubo przebije te dwieście godzin. Eee, ze względu na tą pogodę. No wreszcie mamy upały, tak? Wreszcie są upały. Więc wreszcie robota jakoś idzie. Ale cóż, no, no jeszcze dużo tej roboty przed nami. I pewnie zapytacie, Boszu, w czym ty tu siedzisz w ogóle? Co, co to za traktor jest? No to jak niektórzy już widzieli, tutaj napis Arbos. Czyli Chińczyk, chiński traktor, chińska maszyna. Tutaj znajomy sobie wypożyczył, taki na okres testowy. Taką chińską maszynę. Oczywiście co najlepsze, ma tutaj klimatyzacja, <laughs> czyli jest w niej chłodno. No w tym momencie, wiecie, silnik zgaszony, szyba otwarta, no to się wręcz grzeje w środku trochę. No ale coś tam wiaterek dmucha. No ale co jest, jakieś radyjko, jakieś szmery bajery, jakieś tam, wiecie, blokady, włączanie napędu W O M. No niektórzy będą wiedzieć, co to jest, nie? Reszta niekoniecznie. No, taki sobie prosty traktorek, ale powiem wam, bardzo fajny. No przede wszystkim dźwignia jazdy, tutaj przód, tył, tak, to mamy do przodu, mamy luz, mamy do tyłu. Mamy tutaj co? Dźwigienki od biegów, tak? L, czyli wolne, M średnie i H szybkie. Plus do tego cztery biegi standardowe. No powiem wam, elegancko, tak? Kierunki są śmiesznie, bo tu mamy w lewo, a tu mamy w prawo. <laughs> No wiadomo, jakieś krótkie, długie światełka, takie rzeczy, szmery, bajery. Jakieś tam, wiecie, dźwigienki i tym podobne, tak? Jakieś tam podnośniki. No, i tak to mniej więcej maszyna wygląda w środku. Fajne co ma na pewno to lusterka. Mega gigantyczne. To jest mega fajne, kurde, widać w nich wszystko. Jak to wygląda z zewnątrz? Ta maszyna. A, taki sobie malutki traktorek, arbosik. Nieduża maszyna, wiecie, do takiej grabarki na przykład, no, powiedzmy trochę za duża, znaczy się za duża. Mocowo sześćdziesiątka. Tak, to ma tam sześćdziesiąt chyba, czy, czy sześćdziesiąt parę koni, coś takiego, nawet dokładnie nie wiem. Zresztą tu macie model Arbos y, trzy tysiące pięćdziesiąt pięć. Kto będzie chciał, to sobie dane techniczne popatrzy, jakie tu moce są i w ogóle. No ale bądź razie już napęd na cztery koła, tam załączany. Ach, taki sobie fajny traktorek. To jest już uturbiony. To możemy sobie elegancko... O, nie otworzyłem dobrze. Nie wiem, czy jedną ręką otworzę.
O, pomogłem sobie drugą ręką. No silnik, no cóż. <laughs> Już na dzień dobry widać, o, komputerek jakiś, elektroniki. Tu gdzieś turbawka jest, o, tu jest turbawka. Tu jest intercooler chyba nie, tu intercoolera chyba nawet nie ma. Nie, intercoolera chyba, chociaż nie, tu jest intercooler, to będzie pewnie jakiś wodny intercooler w takim razie. A ja wiem, nie znam danych technicznych tego traktora, no. No jedno co ma fajne, tu się śrubeczka odkręca i wyciąga się takie, wiecie, siateczki, żeby go wyczyścić, tak, przedmuchać te chłodniczki i tak dalej. Także pod tym względem, no fajny traktorek, nie? Wspomaganie, jakieś kurde, szmery, bajery, no to już wszystko jest. Taka no siątka, tylko sześćdziesiątka w sensie tylko na wypasie. Tak naprawdę. No i mocowo niby, niby to to sześćdziesiątka, ale na przykład z prasą sześćdziesiątka sobie nie bardzo radziła. A to nawet od biedy sobie tam jakoś radzi, tak? Nie grzeje się przynajmniej, sześćdziesiątka się bardzo grzała. No i ile taki traktorek? Szczerze nie pamiętam, ale jest tani. <laughs> W cenie nowego takiego, wiecie, arbosika, bodajże chyba trzy sześćdziesiątki? Chyba trzy sześćdziesiątki są potrzebne, żeby takiego arbosa, no nówkę, jaką nówkę z salonu sobie kupić, który ma dziesięć lat gwarancji, z czego wiecie, po dziesięciu latach, jak się wam gwarancja kończy, sprzedajecie, kupujecie następny. <laughs> Tak naprawdę, nie? Tak patrząc, wiecie, z oka rolnika, tak, tak tu znajomy przynajmniej mówił, że to tak po okresie gwarancyjnym to śmiało można by kupić drugi taki, nie? Bo by człowieka już było prawdopodobnie gdzieś tam stać, no chociaż stać. Raczej stać kredyt wziąć. <laughs> No, no taki sobie o, fajny traktoreczek, takim czymś sobie Boszu jeździ. Wiecie, tu są już jakieś te hydrauliczne wenerze, jakieś tam kurde, no, no, no jest to fajna maszyna, nie? Wiecie, ja się tam nie znam, <laughs> ja tylko jeżdżę. <laughs> Bo ja nie rolnik, znaczy się u mnie rodzince kiedyś <coughs> rolnictwo było, ale było dawno temu i nieprawda. No. Także tak, temu nie ma filmów, bo Boszu sobie taką maszynką jeździ, taką czy sześćdziesiątką dużo jeżdżę, czasem trzydziechą. No i taka to robota w sezonie letnim u mnie. Dlatego nie ma filmów, bo naprawdę nie mam kiedy, kurde, cokolwiek nagrać. W garażu też maszyn stoi, które czekają na naprawy. Też, kurde, przez tę pogodę to wszystko. Przeważnie gdzieś to łączyłem, tak? Tak, rok temu, dwa lata temu, trzy lata temu. Gdzieś łączyłem to nagrywanie. Jeszcze mieliście tam materiały nawet, wiecie, z tych, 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 tych prac polowych, tak? Tego prasowania siana i tak dalej. No a teraz, no w tym roku niestety gdzieś nie jestem w stanie tego połączyć, bo no to pogoda naprawdę płata figle, jak jest deszcz, no to coś tam człowiek może grzebnie chwilkę, ale to co tam człowiek grzebnie, całe nic. Bo deszcz poleje chwilę, za chwilę trzeba jechać, nieraz tego samego dnia jeszcze przewrócić, żeby to, wiecie, to siano nie gniło, żeby ono schło, żeby to się dało coś z tym zrobić. Teraz, tak jak mówię, dopiero pierwsze takie fale upałów. I to naprawdę upałów, kurde, trzydzieści stopni ponad, kurde, ciepła, to, to już jest ciepło, nie?
Tak faktem dawniej, kurde, po czterdzieści trzy, czterdzieści cztery stopni ciepła było, to dopiero człowiek mówił, że jest upał. No ale wiecie, klimat się zmienia. Jest, lata są coraz bardziej chłod-, chłodniejsze. A i tak to wygląda. No i na pewno jedną rzecz, którą wam jeszcze pokażę w najbliższym czasie. Gdzieś to muszę czas właśnie jakiś znaleźć. <laughs> Bo Boszu nową maszynę też nabył. Już niektórzy pewnie widzieli na szorcie, co tam Boszu nabył. A w sumie z przypadku totalnego ta maszyna nabyta została, ale jestem z niej zadowolony. Zresztą to materiał o niej dedykowany gdzieś tam kiedyś. Tak mówię, nagram i coś wam wrzucę. No dobra, to myślę na tyle, taki krótki materiał informacyjny. Czemu nie ma filmów? Bo, no bo nie ma, no. Widzicie jak jest. Widzicie jak to wszystko wygląda. Niestety, no. A ja nie jestem youtuberem, który, wiecie, pieniądze z tego trzyma i w sensie zbira, zarabia i tak dalej, tylko dla mnie YouTube to jest zajawka. Mam czas, to coś rzucam, nie mam czasu, to nie wrzucam. Mam coś fajnego do nagrania, to nagrywam, a jak nie mam, to nie nagrywam. Zresztą dobrze wszyscy o tym wiecie. I nie mam co więcej pitolić na ten temat, więc no. Tyle informacyjnie. Trzymajcie się, na razie, elo. I ja do zobaczyska w następnych filmach.